Witam Was, drodzy Państwo. Kłamstwo powszechnie kojarzone jest z czymś złym. Osoby, które kłamią, nie budzą naszego zaufania i raczej staramy się ich unikać. Mówimy, że brzydzimy się oszustwem i manipulacją, jednak jak pokazują badania, sami kłamiemy dość często. Na przykład w badaniu przeprowadzonym w 1996 roku przez harwardzkich psychologów wykazano, że kłamiemy średnio 2 razy dziennie, a 80% naszych kłamstw dotyczy nas samych. Z kolei w innym badaniu przeprowadzonym tym razem w Polsce przez Katarzynę Cantarero pokazano, że kłamiemy w co czwartej dłuższej rozmowie. Powodów do tego, aby kłamać, mamy całkiem sporo. Możemy chcieć zataić jakąś informację, możemy chcieć nie sprawić komuś przykrości lub kłamać, bo inni kłamią. Takich powodów można wymieniać jeszcze całkiem sporo, jednak większość z nich da się sprowadzić do kilku kategorii stworzonych przez doktora Tomasza Witkowskiego. Pierwszą kategorią kłamstw są kłamstwa mimowolne. Kłamstwa mimowolne to takie nasze, wiecie, małe kłamstewka, na które nie zwracamy większej uwagi. Do kłamstw mimowolnych zaliczamy kłamstwa grzecznościowe i kłamstwa mające na celu zwrócenie na nas czyjejś uwagi. Kłamstwo grzecznościowe występuje wtedy, kiedy spotykamy na przykład jakiegoś znajomego, który pyta nas: hej, co tam u ciebie słychać? A my odpowiadamy, że wszystko w porządku, mimo że w pracy wkurzył nasz szef, a mieszkanie zalał nam sąsiad. Kłamiemy, ponieważ doskonale wiemy, że znajomy, którego widzimy raz na miesiąc, raczej nie ma ochoty słuchać o naszych problemach. Z kolei sami też raczej nie mielibyśmy na to ochoty. Pytań niejako generujących kłamstwo grzecznościowe mamy całkiem sporo. Są to na przykład takie pytania jak:
Ładnie wyglądam w tej sukience?
Smakuje ci obiad?
oczywiście najczęściej odpowiedź twierdząca będzie po prostu zgodna z prawdą. Jednak czasami zupa będzie zasłona, a sukienka nie będzie nam się podobała. Mimo tego jednak przytakniemy, odpowiadając na pytanie, ponieważ nie chcemy sprawić drugiej osobie przykrości. Z kolei w przypadku kłamstw mających na celu zwrócenie na nas czyjejś uwagi, jak się zapewne domyślacie, chodzi o to, aby zwrócić na nas czyjąś uwagę. Przykład? Pewnie nieraz słyszeliście przechwałki znajomych, ile to oni nie wypili na ostatniej imprezie, albo od jakiej pięknej dziewczyny nie dostali numeru telefonu. Kolejną kategorią są kłamstwa altruistyczne, czyli kłamstwa dla dobra drugiej osoby. Jeżeli jesteśmy na przykład lekarzem i dowiadujemy się, że nasz pacjent jest śmiertelnie chory, to stajemy przed trudnym wyborem, czy i w jaki sposób mu o tym powiedzieć. Taka nowina może załamać naszego pacjenta i sprawić, że umrze szybciej niż wcześniej zakładaliśmy. Jednak może też sprawić, że pacjent zmotywuje się do walki z chorobą, dzięki czemu pożyje trochę dłużej. Innym przykładem kłamstwa altruistycznego jest znany z filmów motyw, kiedy jeden z bohaterów umiera, a drugi, klęcząc nad nim, pociesza go, mówiąc, że wszystko będzie dobrze, mimo iż doskonale wie, że nie będzie. Jednak pocieszając go lub obiecując pomszczenie, sprawia, że umierający bohater choć na chwilę poczuje się troszeczkę lepiej.
Jeszcze innym przykładem kłamstwa altruistycznego jest efekt placebo, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Następną kategorią kłamstw są kłamstwa żartobliwe. Najkrócej mówiąc, są to wszystkie psikusy, kawały i dowcipy. Z tym rodzajem kłamstwa nierozerwalnie wiąże się dzień Prima Aprilis, czyli dzień, w którym staramy się wkręcić któregoś z naszych znajomych. Jednak czy zastanawialiście się kiedyś, co motywuje nas do robienia innym ludziom dowcipów? Poza oczywistymi rzeczami takimi jak chęć poprawienia sobie i komuś humoru, czy chęć kultywowania tradycji Prima Aprilis, tym, co motywuje nas do robienia innym ludziom dowcipów, jest chęć zdobycia nad kimś przewagi. Bowiem jeżeli uda nam się kogoś wkręcić, to znaczy, że jesteśmy sprytniejsi od tego kogoś, czyli mamy nad tym kimś przewagę. Istnieje nawet pewna koncepcja mówiąca, że nawet zwykłe opowiadanie dowcipów na spotkaniu ze znajomymi służy zbudowaniu lepszej pozycji w grupie. Gdy człowiek się śmieje, jest chwilowo obezwładniony, a więc doprowadzenie kogoś do śmiechu daje nam nad tym kimś pewną przelotną przewagę. Czwartą z kolei kategorią kłamstw są kłamstwa egotystyczne, czyli kłamstwa mające na celu podniesienie naszej samooceny. Ogólnie rzecz biorąc, ludzie lubią mieć wysoką samoocenę. Jeśli więc nadarza się okazja do jej podniesienia za pomocą jakiegoś małego kłamstwa, które raczej nie zostanie wykryte, to wiele osób nie umie oprzeć się pokusie. Któż z nas nie ma wujka fanatyka wędkarstwa, który na każdym rodzinnym spotkaniu chwali się, że ostatnio złapał taką rybę. Kolejnym rodzajem kłamstwa jest kłamstwo manipulacyjne. Kłamstwo to polega na oszukaniu innej osoby w celu osiągnięcia własnych korzyści. Z kłamstwa tego korzystają wszelkiej maści oszuści, np. tacy wyłudzający pieniądze metodą na wnuczka lub handlarze sprzedający powypadkowe auta jako bezwypadkowe. Do tego typu kłamstw możemy zaliczyć również wszelkiej maści piramidy finansowe, tak jak np. Amber Gold. Z tego rodzaju kłamstwa bardzo często korzystają też osoby werbujące innych ludzi do biznesów typu MLM. Takie osoby często wynajmują sobie drogie samochody, pokoje w luksusowych hotelach, czy też zawyżają swoje zarobki. A wszystko to tylko po to, żeby przekonać drugą osobę do możliwości łatwego i szybkiego dorobienia się dużych pieniędzy. Jednak kłamstwo manipulacyjne nie musi służyć tylko i wyłącznie zdobywaniu pieniędzy. Za jego pomocą niektóre osoby mogą próbować zdobyć na przykład prestiż naukowy poprzez popełnienie plagiatów lub zdobyć władzę w państwie, manipulując innymi ludźmi niczym Francis Underwood. I w końcu ostatni rodzaj kłamstwa, który dzisiaj sobie omówimy, czyli kłamstwo destrukcyjne. W przypadku tego kłamstwa kłamca wyrządza szkodę innym ludziom, samemu nie zyskując nic poza swego rodzaju wewnętrzną satysfakcją. Do tego rodzaju kłamstwa motywować może zawiść, chęć zemsty lub chęć wyrządzenia komuś krzywdy. Przykładem takiego kłamstwa może być wirus komputerowy. Większość wirusów ma na celu nielegalne wyciągnięcie z naszego komputera jakichś danych. Jednak istnieją również wirusy, które mają na celu tylko i wyłącznie zdenerwowanie użytkownika zainfekowanego komputera poprzez na przykład włączanie wyskakujących okienek lub usunięcie wszystkich plików z dysku twardego. To już wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku Psychomaniaka.